Trofeum Call of the Siren. Należy zabić dwudziestu pięciu helgańskich żołnierzy przy pomocy... Hmm, no właśnie. Czym jest ten V N D ten M Siren? Gdzie go znaleźć i jak odblokować to trofeum jak najszybciej? Zaczynajmy. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do Killzone. To trofeum możesz odblokować w trakcie rozdziału dziewiątego, Hidden Pasts. Potrzebną broń odnajdziesz zaraz po pierwszym punkcie kontrolnym. No dobra. Wyeliminuj dwóch pilnujących jej żołnierzy i zasiadaj do V N D ten M Siren. Pewnie masz już za sobą kampanię i wiesz mniej więcej, jak ta broń działa. Eliminuj kolejnych wrogów. Amunicja w tej broni jest nieograniczona, musisz jedynie uważać, aby jej nie przegrzać. Niestety pojedyncze podejście nie wystarczy, aby odblokować to trofeum. Po wyeliminowaniu wszystkich wrogów przejdź do opcji, następnie restart i zrestartuj poziom z ostatniego punktu kontrolnego. Na szczęście nie tracisz zdobytych do tej pory zabójstw. Powtarzaj ten proces aż do skutku. Tak oto zdobywamy trofeum Call of the Siren. Linki do pozostałych moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!